Proces wdrożenia klienta składa się najpierw od poznania potrzeb danego klienta. Po poznaniu potrzeb pobieramy wszystkie informacje od klienta, które nam są potrzebne do integracji. Po zebraniu wszystkich informacji zaczynamy konfigurację i integrację całych systemów. Jak już wszystko zintegrujemy i skonfigurujemy, umawiamy się z klientem na testy. Jak testy przejdą pomyślnie, to umawiamy się z klientem już na uruchomienie w magazynie. Do integracji potrzebne są różne dane w zależności od systemu, z którymi się integrujemy. Głównie integrujemy się poprzez API, poprzez ciągnięcie danych z odpowiednich endpointów. Możemy też integrować się poprzez bazę danych, a możemy też integrować się poprzez wymianę plików płaskich. Ułożenie procesu przed wdrożeniem jest moim zdaniem jedną z najważniejszych rzeczy, ponieważ w zależności od tego, w jaki sposób poznamy potrzeby klienta, będziemy mogli w odpowiedni sposób to później skonfigurować i zoptymalizować u niego na magazynie. W magazynach e-commerce wyróżnia się wiele sposobów składowania. Głównym sposobem składowania jest składowanie na regałach różnej wielkości. Towar można też składować w regałach wysokiego składowania, gdzie nie każdy magazyn się decyduje na takie rozwiązanie, ponieważ nie każdy chce mieć wózek widłowy na magazynie. Wybierając sposób składowania, należy kierować się głównie ilością, wielkością oraz rodzajem towaru, który jest składowany.